Zmieniają i dzisiaj z tym czasem bywa różnie. Bo oczywiście wszyscy, którzy tutaj mieszkają, tu się urodzili na polskiej ziemi, tak samo kochają tę ziemię i ludzi. A w tym wielkim wyzwaniu, w tym wielkim nurcie, w tej drodze staje szczególna rodzina, a pośród tej rodziny szczególny człowiek. Tą rodziną jest rodzina Długoszów. Tym wyjątkowym świętej pamięci Wacław Długosz, bo na niego chcemy dzisiaj spojrzeć. Urodził się w 1892 roku 10 kwietnia. Znają historię i to stryja, który pospieszył mu z pomocą. Dlatego tutaj na tej plebanii, którą wybudował ksiądz Antoni Długosz, świętej pamięci Wacław, wzrastał Sejmu. Te urzędy, całość jego osobowości i jego powołania zawartego przez jego osobiste życie, zielona państwowa pożyczka na budowę tej świątyni. Był to czas trudny, czas kryzysu gospodarczego budowy tego kościoła. Najpierw, jak wspomniałem, była to państwowa pożyczka, którą potem dzięki wicemarszałkowi Wacławowi Bono dla dobra wspólnego, dla dobra tu mieszkających, dla nas, którzy spuściznę tamtych lat podejmą. Czy jest to łatwe, czy sprostamy tym wymogom? Tak jak sprostali nasi ojcowie, tak i pewnie sprostamy i my. Dlatego nie.
Niech pani pozwoli.
Do głównego namiotu, ten główny namiot i rozpoczniemy naszą uroczystość.
I, że tak powiem, seniorem rodziny Długoszów, czyli najstarszy z tej rodziny Wacława Długosza. I bardzo cieszę się, że mogę włączyć się w stulecie niepodległości, akurat połączone z odsłonięciem tablicy mojego dziadka, wieloletniego posła i wicemarszałka piątej kadencji, która właśnie reprezentuje pana marszałka. Ja witam wszystkich jeszcze raz ogólnie i poproszę o przywitanie pana doktora Ostraka, który prowadzi tą uroczystość z Ciepielowa, jego dziadkowie, nasz poseł Kwiecień, odsłonić tablicę upamiętniającą działalność tej osoby oraz i nawet przed pierwszej wojny światowej państwo z Lublina. No to ja tyle jeszcze raz dziękuję za przybycie i poproszę, oddaję głos panu doktorowi Ostrachowi.
Naszej uroczystości panią poseł Annę Kwiecień, która reprezentuje. Witam pana Andrzeja Kraśnickiego, prezesa Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Witam proboszcza parafii Ciepielów, księdza kanonika Stanisława Sławińskiego. Witam pana Pawła Jędraszka, wicestarostę powiatu lipskiego. O zabranie głosu proszę w imieniu marszałka Sejmu pana Marka Kuchcińskiego panią poseł Annę Kwiecień.
Czynnej, a w roku 1915 został komendantem Polskiej Organizacji Wojskowej w Ciepielowie. Jako ochotnik z Radomia brał udział w wojnie polsko-rosyjskiej w II Polsko-rosyjskiej w 1920 roku. Był też posłem czterech kadencji i wicemarszałkiem Sejmu piątej kadencji II Rzeczpospolitej. Przede wszystkim organizatorom, a jednocześnie serdecznie pozdrawiam wszystkich zgromadzonych z wyrazami szacunku pan marszałek Sejmu Marek Kuchciński. Szanowni Państwo, pragnę również przekazać serdeczne pozdrowienia. Po prostu skierowały w inny obszar Rzeczpospolitej, dzisiaj jest w Ostrołęce. Natomiast, Szanowni Państwo, ogromne słowa uznania dla inicjatorów tej pięknej uroczystości. To ważne, żebyśmy my jako Polacy oni swoim życiem doświadczyli, że te trzy słowa były tej Pamiętajmy o nich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani poseł za ciepłe i życzliwe słowa pod adresem organizatorów, przekazane w imieniu marszałka, ale także swoim własnym. O przybliżenie sylwetki wicemarszałka Sejmu II RP Wacława Długosza proszę pana profesora doktora habilitowanego Piotra Dusińskiego z Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, autora książki Z Gardzienic na Wiejską, wydaną w 2005 roku. Zapraszam, panie profesorze.
Szanowni Państwo, niech mi wolno postacią, jakiego bohatera się spotkam. Zainspirował mnie do napisania tej książki, przeprowadzenia badań pan Stanisław Zieliński, wybitny radomski regionalista, który kiedyś powiedział: dobrze, zająłby się pan postacią Wacława Długosza, to wybitny, prawda, krajan, a o nim nic powszechnie nie wiadomo. I te dwa bardzo wybitna i zasłużona rodzina, jej korzenie sięgają, o ile udało mi się ustalić, Jagnina w gminie Modliborzyce w Świętokrzyskiem.
Rodziny państwa Długoszów, głównie z tego młodego pokolenia, i jestem o to spokojny, że zarówno to miejsce, jak i ta tablica będzie przez kolejne setki lat przypominać o tym, że ziemia radomska miała.
To jest fotografia z 1932 roku. Tu jest, jak na przykład Straż Ochotnicza Pożarna, polityczne, jak na przykład BBWR. I tu to jest zdjęcie pamiątkowe z 1932 roku. Przekazuję go urzędowi gminnemu w Ciepielowie na ręce pana wójta Zbigniewa Artura.
Proszę proboszcza parafii Ciepielów, księdza kanonika Stanisława Sławińskiego, w asyście duszpasterza polskiego sportu, księdza Edwarda Plenia, o poświęcenie odsłoniętej tablicy.
Amen. Najpierw odmówmy tutaj wspólnie modlitwę, prosząc o wieczny pokój i chwałę zbawienia dla naszego zmarłego brata Wacława, za wszystkie jego dokonania i się. Wszechmogący, wieczny Boże, wszystko, co istnieje, pochodzi od Ciebie. Prosimy Cię, pobłogosław tę tablicę pamiątkową przedstawiającą postać świętej pamięci zmarłego Wacława Ezechiela Długosza i spraw, abyśmy umocnieni pełnią Twojej łaski mogli podchałanie, będąc niezmienionymi we wierze, trwającymi w Twojej miłości i umacniającymi się dla naszego dobra i zbawienia. Prosimy Cię o to pobłogosławienie, który żyjesz i królujesz.
Musieli się panowie podsadzać nawzajem.
O, tak, na paluszku.
Chyba są dwa końce, to proszę ciągnąć. Główka musi pęknąć.
Dobra,
Przeszło, no.
Tutaj poświęcimy, żeby się dobrze nam tutaj...
Tak, a my jesteśmy razem, żeśmy zaczynali budować w 2004 roku.
A my jesteśmy wspólnie w Radzie Programowej Polskiego Radia.
Też tak?
Nawet z panem ministrem. Na dokładkę tam się skromnie dokleiłem.
Ale z kolei w stowarzyszeniu jest pan wicepremier, minister kultury.
Przedsięwzięcia zostaną opracowane w niedługim czasie. Szanowni Państwo, mili goście, zapraszam wszystkich na skromny poczęstunek zgodnie ze staropolską tradycją, gość w dom, Bóg w dom.
Tak, to wyjątkowa i wybitna postać, która pięknie wpisała się w walkę o niepodległą Polskę. I dobrze, że w roku stulecia odzyskania niepodległości przez Polskę właśnie takie osoby upamiętniamy choćby poprzez odsłonięcie tej tablicy. Dlatego, że dla tych osób Bóg, honor i ojczyzna to były największe wartości i warto, żeby przyszłe pokolenia znały takie postacie i dbały o ich pamięć.
Bardzo pięknie. Widzisz, jak pięknie Basia. Dobra. Czyli tak, Wacław Długosz to była wybitna postać życia publicznego, parlamentarzysta, wicemarszałek, patriota. Natomiast tak prywatnie, rodzinnie. Jakim był człowiekiem?
Proszę pani, ja mogę pani powiedzieć tak. Był człowiekiem bardzo ciepłym, był człowiekiem bardzo skromnym. Ja się urodziłem w Radomiu w 1949 roku. Już dziadek mój wrócił z zagranicy z internowania i jako dziecko przyjeżdżałem tutaj do naszego domu Długoszów w każde wakacje. Ja pamiętam, jak ja, akurat wybrał mnie dziadek, tych 7 wnuków, nabierał mnie bryczką do Ciepielowa po zakupy. I ta bryczka stoi tutaj w tej stajni do dzisiaj i I pamiętam jak dziś, jak my jechaliśmy z dziadkiem tą bryczką. I nie dość, to był duży majątek Gardzienice, jaki dziadek dostał w spadku, tam w zakupie w statku rodzinnym, to dziadek miał taką białą czapeczkę, latem nosił ją i zawsze jak jechaliśmy, wracaliśmy czy w jedną stronę do Ciepielowa, to jest 1,5 kilometra, czy drugą, to zawsze dziadek tą czapkę pierwszą zdejmował. I pseudonim miał taki, jak tutaj ludzie mówili, Chłopski Jezus. Był bardzo uczynny, mimo że to było po wojnie, już nie był posłem, już był osobą, któremu proponowano po powrocie stanowisko ministra rolnictwa, wiceministra, nie godził się dziadek brać udziału w rządach powojennych. Ale miał kontakt z swoimi kolegami, znajomymi, na przykład z Janem Jeziorańskim, z którym się łączył tutaj po wyzwoleniu. To był dziennikarz bardzo znany i kurier z Warszawy. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, tak powiem, spędzałem tutaj wakacje z dziadkiem, pomagałem mu, <clears throat> bo już, że tak powiem, skończyły się, w powienie skończyły się takie czasy, że rolnicy pracowali tutaj, tak jak przed wojną pracowali, prawda, bo przecież dziadek urzędował od 28 roku, 1928 roku w Sejmie. W związku z tym przyjeżdżał tutaj, prawda, <laughs> przepraszam, że powiem, ale limuzyną. I był bardzo służbisty, jak mi mówiła zawsze babcia, bardzo, bo jak dziadek przyjechał z kierowcą, to nie wolno temu samochodowi było zrobić nawet kilometr w celach prywatnych. Był wielkim takim służbistą. No i co jeszcze mogę powiedzieć? No, pomagałem dziadkowi zawsze w tych żniwach, tak samo jak przed wojną pomagał Janusz Kusociński. Kosił na żniwiarce, zaprzyjaźnił się z moim ojcem, który studiował prawo i potem w czasie wojny, jak dziadek wyjechał, to ojciec był oficerem AK i ukrywał się w Warszawie pod innym nazwiskiem, bo był już na liście do rozstrzelania, kiedy by ktokolwiek, jakikolwiek funkcjonariusz niemiecki go spotkał. I jeszcze druga rzecz. Jak jeździliśmy z dziadkiem do Ciepielowa, była tylko w Ciepielowie gospoda, niedługo skasowana była, nigdy dziadek tam nie wchodził. A jak weszedł, a dziadek był beztrunkowy, nie pił alkoholu, jak wszedł, to cała ta grupa tych wszystkich biesiadników zbiegała się koło pana marszałka, już po wojnie mówię, i żeby się napił chociaż kieliszek z nimi. Pamiętam, że raz dziadek takie wyłom zrobił. Wszyscy byli zadowoleni.
<coughs> Prywatnie dziadek tu się kolegował z lekarzem, doktorem Papuzińskim, którego jest ulica. Bo doktor Papuziński w czasie okupacji pomagał bardzo dużo partyzantom, ludności i z aptekarzem panem Jagielińskim, też już świętej pamięci, obaj nie żyją. Ja za czasów tych w latach 60., 70., 50. oni tutaj bywali u dziadka. Poza tym, no, mało kto, że tak powiem, no tutaj ludność rolnicza raczej przychodziła tylko, żeby zakupić grunty. To dziadek powoli, powoli musiał sprzedawać, bo po prostu już sam nie byłby w stanie obsłużyć tego całego obszaru.
Pięknie. Mamy. Bolało?
Trochę mamy.
Nie bolało.
Poszło?
Dobra. Władze lokalne, samorządowe dbają o to, żeby wiedza o tak znakomitej postaci, o postaci wybitnej przedwojennego życia publicznego była propagowana i żeby lokalna społeczność, młodzi ludzie także wiedzieli, kim był, co zawdzięczają temu człowiekowi, jak żył, czym się zajmował. Przecież on stąd jest jakby waszym krajanem.
Tak, oczywiście my jesteśmy jako mieszkańcy gminy Ciepielów wyjątkowo dumni z tego, że na terenie właśnie naszej gminy Ciepielów, tutaj w miejscowości Stare Gardzienice, żył, mieszkał i pracował wicemarszałek Sejmu II Rzeczypospolitej Polskiej, pan Wacław Długosz. Ta historia z nim związana, może mogę o tym powiedzieć, że my jesteśmy wyjątkowo dumni z tego, że taki polityk mógł działać dla polskiej wsi, mógł działać dla gminy Ciepielów. To od niego się wiele rzeczy tutaj w gminie Ciepielów w okresie międzywojennym rozpoczęło. Budowa kościoła, budowa ośrodka zdrowia i wszystkich innych rzeczy, które były tutaj związane z rozwojem polskiej wsi, gminy Ciepielów. Na temat historii Wacława Długosza została wydana książka. W 2005 roku była promocja tej książki w publicznym gimnazjum. Była także świetna uroczystość. Ten cały przekaz związany z książką, związany z Wacławem Długoszem, to taka cegiełka naszego samorządu, naszego społeczeństwa w upamiętnieniu tej osoby. My dzisiaj, spotykając się dzisiaj tutaj w rocznicę jubileuszową stulecia niepodległości, dodatkowo dołożyliśmy tą jeszcze jedną cegiełkę w postaci nadania ulicy z centrum Ciepielowa do domu rodzinnego Wacława Długosza. Od dzisiaj ta ulica nosi nazwę wicemarszałka Sejmu RP Wacława Długosza. To ma wszystkim przypominać, że taka świetna osoba żyła tutaj. To jest przekaz przede wszystkim dla młodych ludzi, bo tylko młodzi ludzie będą świadczyć o tym, o historii, o naszej przeszłości, o życiu w gminie Ciepielów.
Bardzo proszę się przedstawić.
Artur Szewczyk, wójt gminy Ciepielów.
I bardzo pięknie. Mamy to.